Siostry i bracia, spotykamy się na kolejnym spotkaniu modlitewnym we wtorek wieczór, aby rozważać błogosławieństwa Chrystusa, a także aby modlić się w ciszy. I dzisiaj przejdziemy do kolejnego błogosławieństwa, kolejnego drogowskazu, który Jezus postawił na górze nad Jeziorem Galilejskim. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Jezus mówi o pokoju. Jest to kategoria życia społecznego. W ogóle te dwa ostatnie błogosławieństwa dotyczą bardziej tego społecznego wymiaru życia. Wprowadzanie pokoju do społeczeństwa, także prześladowania, które dotykają różnych ludzi, nie tylko chrześcijan. Ale dzisiaj zatrzymamy się nad tym siódmym błogosławieństwem pokoju. To słowo pokój jest jednym z najczęściej używanych, spotykanych w Piśmie Świętym. Jeruzalem, Jeruszalaim to miasto pokoju. Szalom po hebrajsku znaczy pokój. Miasto pokoju to centrum, do którego wszyscy pielgrzymowali, tam gdzie znajdowała się świątynia jerozolimska, to znajdowało się w mieście pokoju. Niech pokój panuje w Twoich murach, a bezpieczeństwo w Twych pałacach, modli się psalmista. W Starym Testamencie Biblia często mówi o pokoju, szczególnie w proroctwach Izajasza, który zapowiada przyjście Mesjasza, spotykamy ten wątek. Mesjasz przyniesie pokój. Zacytuję z rozdziału drugiego Księgi Izajasza. On będzie rozjemcą pomiędzy ludami i wyda wyroki dla licznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny.
Nieco dalej padają słynne słowa, nie tylko słynne z powodu tego, że są w Biblii, ale one zostały też uwiecznione w słynnym dziele Händla Mesjasz, kiedy chór w pewnej partii śpiewa te słowa: Dziecię nam się narodziło, syn został nam dany, na jego barkach spoczęła władza, nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Kto zna ten utwór Mesjasza, to pewnie kojarzy, jak tam pięknie padają te słowa. Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Prince of Peace, czyli Książę Pokoju. To jest tak mocno wyśpiewane i rzeczywiście, kiedy przychodzi ten moment, kiedy rodzi się Syn Boży, także niebo śpiewa, aniołowie. Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Kiedy Jezus wysyła swoich uczniów, aby szli do ludzi, nakazuje im tak: gdy do jakiego domu wejdziecie, najpierw mówcie pokój temu domowi. I rzeczywiście sam to czyni, bo kiedy w dniu zmartwychwstania przychodzi do swoich uczniów zalęknionych, zabarykodowanych w wieczerniku, jak czytamy w Ewangelii Świętego Łukasza, gdy rozmawiali o tym, on sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Można by tu przytaczać wiele jeszcze podobnych cytatów, ale największym pragnieniem Boga jest to, żeby pokój zagościł na ziemi między Jego dziećmi, aby Jego dzieci żyły w pokoju. I to jest największe życzenie. Pokój ludziom dobrej woli, pokój ludziom Jego upodobania. To sedno Ewangelii. Tymczasem, no, minęło dwadzieścia wieków i ciągle tego pokoju nie ma. Przez te wszystkie wieki przetaczały się wojny i także w krajach chrześcijańskich. I dzisiaj wydawałoby się, że to już jest niemożliwe, że świat po jakiejś traumie drugiej wojny światowej już więcej nie powróci do wojny. Europa, cywilizacja zachodnia.
Podpisano przecież różne deklaracje pokojowe, rezolucje, traktaty, odbyły się liczne konferencje, powołano Organizację Narodów Zjednoczonych, Radę Europy do ochrony praw człowieka, proklamowano Powszechną Deklarację Praw Człowieka i wydawało się, że ludzkość wstaje z tych zgliszczy i już w końcu zrzućmy te wojny. Jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i mamy wojnę. Tuż za miedzą i nie tylko na Bliskim Wschodzie, nawet na plecach czujemy już tę wojnę i coraz bardziej sytuacja staje się napięta, niebezpieczna i wojna. Także nieraz z różnymi hasłami chrześcijańskimi na sztandarach czy w różnych orędziach. Wzywanie przez duchownych do wojny, jakiś koszmar totalny. dwudziesty pierwszy wiek. Tylko właśnie, teraz przejdźmy do następnego punktu naszej refleksji. Bo ta wojna globalna między narodami tak naprawdę ma swoje źródło w ludzkim sercu. I błogosławieństwa są skierowane do poszczególnych ludzi. Owszem, też do wszystkich społeczeństw, ale przede wszystkim do uczniów Chrystusa. Wojna zaczyna się w ludzkim sercu. Jaka była w ogóle pierwsza wojna w historii ludzkości? Kiedy Kain zabił Abla. Wyginęła wtedy jedna czwarta ludzkości. Ale wojna zaczęła się w sercu tego brata, który z zazdrością patrzył na swojego brata Abla. Ona była, ta wojna, skutkiem nieuporządkowania w jego sercu. Dlatego dzisiaj proponuję, żebyśmy popatrzyli bardziej na nasze serca, czy tam nie ma zalążka wojny. Nie zwalajmy winy tylko na stosunki międzynarodowe, na wielką politykę, ale zapytajmy siebie, czy ja jestem człowiekiem pokoju, czy noszę w sobie jakiś zalążek wojny. I tutaj, tak zastanawiając się nad tym wszystkim, pozwólcie, że przedstawię takie pięć źródeł, które wydają się być u, u jakiegoś zarania tych wszystkich konfliktów, a które znajdują się w naszym sercu.
Po pierwsze, źródłem wojen jest zazdrość. I tak było właśnie w przypadku Kaina. On coraz bardziej był smutny, bo Bóg przychylnie patrzył na ofiary Abla. Abel składał ofiary y, najlepsze, z tego, co miał najlepsze. I Bóg przyjmował jego ofiary. I w Kainie zrodziła się taka fatalna myśl zazdrości. On patrzył złym okiem na przychylność Boga w odniesieniu do jego brata. Jezus potem powiedział, czy na to złym okiem patrzę, że, że ja jestem dobry? Zazdrość to jest pierwsze źródło i ciągle ta zazdrość w ludzkich sercach jest i ona zawsze jest zaczątkiem konfliktów. Chociażby taki przykład z ostatniego miesiąca. Pewna licealistka wygrała krajową olimpiadę w jednym z przedmiotów i na klasowym WhatsAppie, na tej grupie WhatsAppowej, gdzie wszyscy uczniowie są, zamiast otrzymać jakieś gratulacje, to kilku jej kolegów w sposób wulgarny zaczęło ją wyzywać w złości, bo ona już dostała indeks na wyższe studia na wiele kierunków. I nie tylko, że nie było żadnej reakcji innych uczniów, ale nawet rodziców, którzy o tym wiedzieli. A wręcz nawet dyrekcji szkoły, która też o tym wiedziała i nawet nie doceniła tej osoby, że wygrała, była laureatką pierwszego miejsca w Olimpiadzie Krajowej. To jest właśnie prosta droga do wojny. Ta licealistka dzisiaj się boi chodzić do szkoły, bo zamiast otrzymać wsparcie, otrzymała, dostała ogromny hejt na WhatsAppie. Hejt to jest bardzo ciężki grzech. Nie tylko jakiegoś gniewu, nienawiści, ale przede wszystkim zazdrości. I zapytajmy siebie tutaj w tym pierwszym punkcie, czy ja nie żywię do kogoś zazdrości? Czy moje serce tutaj jest czyste?
Przejdźmy teraz do drugiego źródła wojny w naszym sercu. To są różnego typu kompleksy. Jest to nieco związane z poprzednim punktem, z tą zazdrością, ale kompleks to jest coś jednak innego. Ktoś ma jakiś kompleks na swoim własnym punkcie, ciągle czuje się niedoceniony, niedowartościowany, musi się pokazać, musi pokazać, że ma super auto, to nie patrząc na przepisy drogowe właśnie popisuje się na jezdni, narażając życie innych. Jest jakiś kompleks mniejszości, który rodzi potem chęć dominacji, pokazania się i podbicia też innych, żeby wszyscy na mnie zwrócili uwagę. Jakieś dwa miesiące temu rozmawiałem z moimi przyjaciółmi francuskimi, księżmi w małej grupie i oni zadali mi pytanie: słuchaj Andrzej, ale o co tak naprawdę chodzi w tej wojnie za waszą wschodnią granicą? Przecież ten kraj, największy na świecie, on ma tyle, no po co mu jeszcze jakieś dodatkowe ziemie kosztem tak wielkich ofiar? Przecież ten przywódca tego kraju, on się wpławi w luksusie, po co mu więcej? On i tak nie jest w stanie tego skonsumować. Ja wtedy odpowiedziałem, jest jedna odpowiedź chyba. Kompleks. Jakiś kompleks wobec innych narodów, wobec innych ludzi. I ten kompleks, zauważcie, zaszczepił nas, zatruł nas, właściwie zatruliśmy, zostaliśmy zatruci kompleksem przez komunizm. Bo zawsze komunizm wdeptywał jednostkę w błoto i, i teraz w naszej mentalności także, niestety też polskiej często, mamy różnego typu kompleksy i chcemy się pokazać jako, nie wiem, najlepszy kraj, zbawca Europy, chrześcijański i tak dalej. I nie tylko. Siostry, bracia, kompleksy rodzą wojny i to jest właśnie dzisiaj owoc to, co widzimy w tej wielkiej polityce. Trzeba się bać ludzi małych duchowo, zakompleksionych. To są osoby najbardziej niebezpieczne, a nie daj Boże, jeżeli posiadają jakąś władzę nad innymi ludźmi. I znowu się tak zapytajmy, czy ja nie mam kompleksu na własnym punkcie? Na przykład to się przejawia w tym, że się domaga tytułów, honorów, odpowiednich szat, pierwszego miejsca. Ciągle muszę siebie dowartościować. Czy ja nie mam takiego kompleksu na własnym punkcie? Czy nie szukam tego dowartościowania siebie?
Trzecim źródłem wojny to jest jakaś patologiczna osobowość. Nazwijmy to wprost, psychopatyczna. To jest wręcz niepojęte, ale człowiek może siebie całkowicie zdeprawować i znajdować radość w niszczeniu innych. W białych rękawiczkach ktoś może kogoś niszczyć, na przykład mąż swoją żonę albo e, pracodawca swojego pracownika. On oczywiście jest święcie przekonany, że nic złego nie robi, wręcz przeciwnie, e, uważa, że jest dobroczyńcą. I bardzo trudno, nie chyba to najtrudniej dostrzec, że ktoś po prostu jest psychopatą. Jeżeli taki psychopata dostanie władzę, to biada takim narodom. I znowu zapytajmy siebie, czy przeze mnie nie cierpi jakiś człowiek? W rodzinie, w pracy, czy ja nie niszczę jakiegoś dzieła, które ktoś czyni? Czwarte źródło wojny, które rodzi się w ludzkim sercu, to jest niewłaściwa relacja do dóbr materialnych, czyli krótko mówiąc chciwość. Weźmy kolejny przykład. Chociażby przy podziale majątku, spadku dochodzi nieraz do skłócenia rodzin o jakiś kawałek ziemi czy kawałek domu. Ciągle człowiek ma mało i potrafią się zupełnie śmiertelnie na siebie obrazić. Niewłaściwa relacja do dóbr materialnych. Czy ja nie uległem chciwości? Zapytajmy siebie. Czy nie skupiłem się tylko na gromadzeniu dóbr materialnych kosztem rodziny? Czy mam czas dla najbliższych? Czy masz czas dla żony, dla dzieci? Czy tylko pracujesz, pracujesz, bo trzeba mieć więcej i więcej i więcej i zaniedbujesz to, co jest o wiele ważniejsze? Czy potrafisz się dzielić? Chciwość jest źródłem wielu wojen i w małych środowiskach, ale i w tych wielkich. I w końcu piąte źródło wojen to jest niewłaściwa relacja do sprawowanego urzędu, do władzy. To jest przyczyna wielu konfliktów. Ktoś nie dorósł do urzędu, jaki spełnia. I to są różne urzędy, można tu podawać różne, chociażby prezydent miasta, burmistrz, rektor, dziekan, kierownik jakiegoś działu w firmie, biskup.
Jeżeli ktoś nie dorasta do tego zadania, do tego urzędu, no to wtedy znowu biada ludziom, którzy podlegają takim osobom. Na ogół ci ludzie oczywiście w słowach mówią, że ktoś, oni nie chcieli tego urzędu, ale ktoś musi tę władzę spełniać. Czasem dostali to stanowisko zupełnie przypadkowo, jakimś zbiegiem okoliczności, a czasem długo o to zabiegali. Można tu mnożyć różne przykłady, ale może ich nie podawajmy, bo mądrej głowie dość dwie słowie, jak mówi właśnie przysłowie. Jezus mówi o władzy jako o służbie. Co On mówi? Czytamy w Ewangelii Świętego Marka. Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami. Lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Koniec cytatu. Władza jest służbą. To jest przede wszystkim służba. I zapytajmy siebie, jeżeli ktoś piastuje jakieś, jakieś stanowisko, jakiekolwiek, czy to w swojej pracy, czy w społeczeństwie, czy dbasz o swoich podwładnych? Czy chcesz, żeby oni byli szczęśliwi? Czy dbasz o tych pracowników? Czy ktoś przez ciebie nie cierpi? To jest tych pięć źródeł, które można tak jakoś zgromadzić w jedno, aczkolwiek pewnie tych źródeł wojen jest więcej. Ale w tym błogosławieństwie ja nie chcę skupiać się na czymś negatywnym, tylko to była analiza, żeby siebie jakoś prześwietlić, żeby może to wziąć do jakiegoś rachunku sumienia. Czy ja jestem człowiekiem pokoju, czy też jestem człowiekiem, który wprowadza wojnę, konflikt. Wojna na skalę większą, międzynarodową, zawsze ma źródło w ludzkim sercu. I dlatego Zauważmy, że to szóste błogosławieństwo poprzedzające mówiło o tej czystości serca. Błogosławieni czystego serca. Jeżeli czyjeś serce jest oczyszczone z tej zazdrości, z tych kompleksów, z tych różnych jakichś psychopatologicznych skłonności, z nieuporządkowanego pędu do bogactw i do władzy, ono jest czyste, to wówczas konsekwencją jest to, że ten człowiek jest kimś przynoszącym pokój. Joachim Gnilka, niemiecki teolog, napisał takie słowa: realizacja pokoju, tworzenie pojednania zaczyna się w małych komórkach ludzkich, ludzkich wspólnot, w rodzinie, w małżeństwie, w sąsiedztwie, w gminie, ale przekracza te wspólnoty. Tak pisze ten teolog. Czyli pokój zaczyna się w tych najmniejszych wspólnotach, ale potem on przekracza te wspólnoty, idzie szerzej. Kim jest człowiek pokoju? Zapytajmy się, o kogo chodzi w tym błogosławieństwie, gdy Jezus mówi: błogosławieni czyniący pokój. To jest jedno słowo greckie, które tak trzeba by przetłumaczyć. Czyniący pokój. Kim jest taki człowiek? To człowiek, który akceptuje drugiego, pragnie jego obiektywnego dobra. Chce, aby ten człowiek wzrastał. Chce szczęścia tego drugiego i cieszy się tym, że drugi wzrasta, że drugiemu się coś udało. Czyli to, co mówił Augustyn, święty Augustyn. Chcę, abyś był. Już to kiedyś cytowałem. Chcę, abyś był, abyś wzrastał, abyś miał swoje miejsce w tym świecie. I człowiek pokoju pomaga tym innym wzrastać. To ten, który daje pierwszeństwo drugiemu przed sobą. Wacław Hryniewicz w książce Chrześcijaństwo nadziei pisze tak. Wnosić dzisiaj pokój w, ludź, w ludzkie relacje to promieniować uznaniem inności drugiego człowieka, gotowością wyjścia mu naprzeciw i zrozumienia go, zdolnością korygowania własnych błędów. Zaś Dietrich Bonhoeffer, przytaczany już kilkakrotnie, zapisał takie słowa, cytuję.
Uczniowie Chrystusa zachowują pokój i wolą raczej sami cierpieć, niż zadawać cierpienie innym. Trwają we wspólnocie tam, gdzie inni rozbijają. Rezygnują z forsowania swego, a na nienawiść i na niesprawiedliwość odpowiadają milczeniem. W ten sposób zwyciężają zło dobrem i są krzewicielami Bożego pokoju pośród świata pełnego wojen i nienawiści. Ci, którzy wprowadzają pokój, dźwigać będą wraz ze swym Panem krzyż. Pokój wprowadzono bowiem na krzyżu. Koniec cytatu. No, to są wspaniałe teksty, które można medytować, wracać do nich. Rzeczywiście nasz Pan na krzyżu wprowadził pokój między niebem i ziemią. I ci, którzy wprowadzają pokój, także będą dźwigać jakiś krzyż, nieraz cierpienia. Wolą sami cierpieć, niż zadawać innym cierpienie. Człowiek pokoju jest dzisiaj najbardziej poszukiwaną jednostką społeczną. Poszukując takiego przykładu, tak już kończąc to rozważanie i poszukując jakiegoś przykładu, no, na, na myśl przychodzi święty Franciszek. Franciszek z Asyżu, który akceptował wszystkich trędowatych, tych najbardziej wydziedziczonych. On był człowiekiem pokoju, pojednania, nawet to zwierzęta odczuwały. Ptaki słuchały jego kazania. Oswoił jakiegoś wilka z Gubbio, który siał postrach w okolicy. Ktoś powie, może to jest legenda, a może nie. Może właśnie człowiek pokoju wnosi tę harmonię nie tylko między ludzi, ale w całe stworzenie Boże. I dzisiaj Asyż jest miastem pokoju, a Jeruzalem, które w swojej nazwie nosi to słowo pokój, dzisiaj jest miastem nieustannych napięć trzech wielkich religii: judaizmu, chrześcijaństwa, islamu. I ciągle tam są jakieś napięcia. Trudno dzisiaj nazwać Jeruzalem miastem pokoju. Ten pokój przeniósł się jakoś do Asyżu i tam Jan Paweł drugi też zaprosił wszystkich kiedyś, aby modlić się o ten pokój. I my dzisiaj także módlmy się, już wchodząc w tę modlitwę w ciszy, Módlmy się słowami tej modlitwy Franciszka, przynajmniej ona jest przypisywana Franciszkowi z Asyżu, chociaż nie ma tutaj co do tego pewności. Ale ona bardzo dobrze koresponduje z jego życiem. O Panie, uczyń z nas narzędzia Twojego pokoju, abyśmy siali miłość tam, gdzie panuje nienawiść, wybaczenie tam, gdzie panuje krzywda, jedność tam, gdzie panuje zwątpienie, nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz, światło tam, gdzie panuje mrok, radość tam, gdzie panuje smutek. Sprawa, byśmy mogli nie tyle szukać pociechy, co pociechę dawać. Nie tyle szukać zrozumienia, co rozumieć. Nie tyle szukać miłości, co kochać. Albowiem dając otrzymujemy. Wybaczając zyskujemy przebaczenie, a umierając rodzimy się do wiecznego życia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.